W tym tygodniu ponownie zapraszamy Państwa na program pana Czesława Olejnika, który przypomina o ważnych osobach naszego miasta.
Nagrobek rodziny Mierzejewskich. Spoczywają tutaj pan Ludwik Mierzejewski, jego żona Stefania i ich syn Andrzej Mierzejewski. Doktor Ludwik Mierzejewski, urodzony w Poznaniu, w Chwaliszewie w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, studiował na Uniwersytecie Poznańskim na Wydziale Lekarskim. Był bardzo zdolnym studentem. W dwudziestym siódmym roku ukończył studia. Doktor Ludwik Skubiszewski, dyrektor zakładu, chwalił bardzo tutaj pana Ludwika Mierzejewskiego, który u niego był asystentem, a później adiunktem. Robił specjalizację z anatomii patologii u profesora Jurasza, sławy chirurgii ówczesnej. Robił drugą specjalizację chirurga. W jego opinii napisano, że posiada wysokie umiejętności chirurgiczne, posiada technikę najtrudniejszych zabiegów chirurgicznych. Miał wtedy trzydzieści pięć lat. Wydawało się, że droga dla kariery naukowej w Poznaniu stoi przed nim otworem, ale on nagle podejmuje inną decyzję. Mianowicie, gdy ogłoszono w Wolsztynie konkurs na dyrektora szpitala powiatowego, zgłasza się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i konkurs ten wygrywa. Zostaje dyrektorem tego szpitala. W trzydziestym dziewiątym roku latem zostaje zmobilizowany do Armii Poznań, bierze udział jako lekarz wojskowy w bitwie nad Bzurą w ramach tej Armii Poznań. Później wraz ze swoim serdecznym przyjacielem, profesorem Wiktorem Degą, organizuje szpital dla rannych jeńców polskich. To było niedaleko Skierniewic. Później okupanci skierowali, nie pozwolili mu wrócić tutaj do Wielkopolski, natomiast, że może odbywać praktykę lekarską na terenie Generalnej Guberni. Osiedlił się w Pionkach, centra, to jest obwód centralnego ośrodka przemysłowego. Leczy miejscową ludność, ale równocześnie udziela pomocy lekarskiej partyzantom i to partyzantom ze wszystkich ugrupowań. Wyznawał zasadę, że dla niego ranny partyzant stanowi tak wartość taką samą, obojętnie na to, z jakiej, byśmy powiedzieli się, opcji politycznej pochodził. Operuje w ziemiankach, w trudnych warunkach. I tu daje się poznać jego genialna ręka chirurga. Zaraz za frontem wrócił do Wolsztyna. Szpital jest biedny. Zajmuje się zaopatrzeniem, organizowaniem. Ściąga do pracy swojego kolegę, później szwagra, doktora Czesława Śmiałka. Potem współpracuje z doktor Zdzisławą Konieczną i razem budują ten pawilon przeciwgruźliczy. Jego dwoma takimi rękami <laughs> pomocniczymi to są siostry zakonne. Jedna siostra Natalia, laboratorka, a druga siostra Cecylia, instrumentariuszka. No często pozwalał sobie na soczyste słowa, słynął z tego, ale one doskonale wiedziały, że to jest tylko rozładowanie napięcia nerwowego, jakie zawsze no, chirurga cechuje. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku odnowienie dyplomu. Wspaniała uroczystość. Otrzymuje różne odznaczenia, łącznie z Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym przechodzi na emeryturę. Ale jeszcze pracuje w przychodni chirurgicznej. W siedemdziesiątym drugim roku życia zaprzestał już pracy zawodowej. I krótko potem, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zmarł. Żona jego pracowała w Prezydium Powiatowej Rady Narodowej, Wydział Budżetowy. Andrzej, adiunkt w Instytucie Chemicznym, też już nie żyje, spoczywa obok. Brat jego to słynny dyrygent Mierzejewski, występujący w Warszawie. A więc rodzina o bogatym życiorysie, bogatym dorobku.
Major Zdzisław Bocheński, który przeżył tyle wrażeń w swoim życiu, a szczególnie w drugiej wojnie światowej, znalazł tu ostatnie miejsce spoczynku. Maturę składał we Lwowie. Później wyjechał jako <clears throat> młodzieniec do Szwecji, by tam spędzić wakacje, a później rozpoczął tam pracę w porcie, fizyczną pracę. Potem podłączył się do ekspedycji morskiej na Wyspy Niedźwiedzie. Pod, tam spotkał również nad Skandynawii konsula Zardeckiego Helricha. Później ten konsul sprowadził go do Finlandii i tam rozpoczął studia na Uniwersytecie w Helsinkach. Studiował ichtiologię. Był asystentem pana profesora Kekkonena, ojca późniejszego prezydenta Kekkonena. Wraca do Polski, by odbyć ćwiczenia wojskowe w Dęblinie, tak, w szkole Orląt. O, okończy ją ze stopniem porucznika. Bierze udział w olimpiadzie w Berlinie w pływaniu. Później służy w pierwszym pułku lotnicza, lotnictwa polskiego we Lwowie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku otrzymuje stopień kapitana. Bierze udział w kampanii wrześniowej. Przedostaje się do Francji. Tam również służy w polskim lotnictwie. Po klęsce Francji przedostaje się do Anglii. Służy w słynnym dywizjonie trzysta trzy. Walczy w Afryce. Potem w osłonie nalotów na Berlin bierze udział. Ranny nad północną Norwegią. Wyławia go szwedzki Czerwony Krzyż. Traci jedną nogę, amputowano mu. Do kraju wraca po wyzwoleniu. Tutaj na ziemię wolsztyńską przybywa i w Wilczu zakłada ośrodek las. To był ośrodek produkcji niedrzewnej, to było wikliniarstwo, to było zbieranie runa leśnego. I zmarł niespodziewanie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku siedemnastego listopada. Postać bardzo ciekawa i bardzo zasłużona.